Fotografia była od zawsze w moim domu, ponieważ mój tata jest z zawodu fotografikiem, skończył studia w tym kierunku. On zaszczepił we mnie tę pasję, która trwa już od wielu lat.
Jest to radość, że przejął, bo musiał chyba przejąć pewne cechy. Ja nawet mówię, że chwilami się już w tej chwili od niego nawet uczę, <laughs> co mnie bardzo cieszy, bo mi zwraca uwagę. To jest dyskusja, rozmowa o fotografii. A jak tak będzie, a jak inaczej? Tu się coś wysłania, ale tak jak mówiłem, to w głowie wszystko siedzi.
Pierwsze takie doświadczenie fotograficzne związane z podróżą dostałem w 2011 roku, kiedy byłem na plenerze, właśnie współorganizowany tutaj przez Regionalny Ośrodek Kultury. Moim mentorem i przewodnikiem, że tak powiem, po fotografii wówczas był Sławomir Jodłowski, który jest szefem tutejszej galerii Art Photo w Regionalnym Ośrodku Kultury. I od tamtej pory pasja trwa.
Pasjonuje go świat. A jak świat, to ja wymagam wręcz myśleć o ludziach, o kulturze, o dobru, którego powinniśmy szukać wokół. Piękno pięknem, ale to musi być otoczone jakąś dobrocią ludzką. A fotografia daje te możliwości uwrażliwiania innych.
Regularnie staram się jeździć po świecie, uchwycać wszystko to, co najważniejsze, najpiękniejsze moim zdaniem jest w danych miejscach na całym świecie. No i dzisiaj w końcu, po latach, dorobiłem się pierwszej własnej autorskiej wystawy. To jest moje dziecko, które mam nadzieję, że będzie nie ostatnim dzieckiem. Mam nadzieję, że w przyszłych latach jakieś kolejne wystawy być może też zostaną zorganizowane z moimi zdjęciami.